Siemano orły, z tej strony Kogut. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, dlaczego biceps Wam się nie zgadza. Przede wszystkim zazwyczaj jak coś nie idzie, to okazuje się, że zapominamy o podstawach albo o rzeczach takich najbardziej banalnych i najprostszych. Jeśli chodzi o łapę, to najprawdopodobniej zapominasz o treningu tricepsów. Tak, żeby mieć większy biceps, trzeba trenować też triceps. Przede wszystkim dlatego, że mięśnie tricepsa, te trzy głowy są objętościowo o wiele większe niż biceps, więc optycznie powiększają naszą łapę, ale też dlatego, że odpowiednio dopompowany biceps wypycha bicepsy tak ku górze, jakby roz, rozpycha się i podpycha biceps, że wygląda optycznie na o wiele większy. Poza tym spora różnica siły może być też faktorem blokującym rozrost dalszy bicepsu. Druga sprawa. Biceps przyczepia się na kości promieniowej przedramienia i na łopatce w dwóch miejscach, na wyrostku kruczym i nie pamiętam nazwy tego drugiego miejsca, w każdym razie przechodzi e, przyczep bicepsa pomiędzy wyrostkiem kruczym a wyrostkiem barkowym. Znaczy to, że jest mięśniem dwustawowym, to znaczy, że ma wpływ na pracę dwóch stawów. Zgina łokieć i zgina staw ramienny, czyli w tym wypadku unosi ramię. Głowa długa bicepsa unosi ramię bardziej do boku, przez to, że ten przyczep wchodzi tak od boku ramienia, a głowa krótka, przez to, że przyczepia się do wyrostka kruczego, unosi ramię bardziej we wprzód. Jest to szalenie istotne, gdyż daje nam to do zrozumienia, że po pierwsze zakres ruchu bicepsa jest dość duży. To nie jest tylko zginanie na ławeczce czy na modlitewniku, tylko zakres ruchu bicepsa kończy się mniej więcej tu, a nie tu, ponieważ tutaj nadal biceps wchodzi w rozciągnięcie i ściąga mi ramię aż z tej pozycji. Hop, hop. Jeżeli zatem przez większość czasu pracowałeś na półruchach, zbawiennym może okazać się praca na pełnym zakresie ruchu bicepsa, czyli na przykład uginanie ramion z hantlem w leżeniu na ławce skośnej. Właśnie po to jest to ćwiczenie. Druga informacja, jaka wynika z tego, jak i gdzie przyczepia się biceps, to właśnie to, jakie wykonuje funkcje, czyli poza uginaniem unosi też ramię, więc może warto by było dorzucić do treningu również ćwiczenia, które będą miały na celu nie tylko zginanie ramienia, ale również unoszenie go. Jednym z takich ćwiczeń może być na przykład to, które teraz Wam pokażę, czyli uginanie ramion z odważnikami kulowymi. W zależności od tego, którą głowę bardziej chcemy zaangażować, czy krótką, czy długą, ustawiamy ramiona zrotowane delikatnie w przód bicepsami lub maksymalnie, to będzie głowa krótka, lub maksymalnie zrotowane na zewnątrz, wtedy mocniej trochę przyatakujemy głowę długą. I zginamy ramiona do momentu, w którym odważniki nie oprą się na przedramionach. Stąd Wykonujemy coś a la Arnoldki, czyli unosimy ramię do góry do momentu osiągnięcia kąta mniej więcej prostego między pachą a tułowiem, czy dopóki łokieć nie zrówna się z barkiem. Wracam w ten sam sposób, w jaki unosiłem. Hop. Czyli dopóki nie oprą się odważniki o przedramię, ramiona, łokcie do góry. Wykonanie tego ćwiczenia z hantlem nie do końca się sprawdzi ze względu na to, że ciężar hantla zupełnie inaczej oporuje na naszą rękę. Ciężar hantla spoczywa bezpośrednio w dłoni i oporuje bezpośrednio w dół na nadgarstek i dalej na łokieć. Natomiast odważniki kulowe, przez to, że bańka oparta jest na zewnątrz, przez cały czas w tym ćwiczeniu wyciągają nasze ramię, zmuszając biceps do stabilizacji. Więc w momencie, kiedy mam już teoretycznie najbardziej korzystną pozycję dla bicepsów, trzymając hantla, to jest to tylko teoretycznie, bo odważnik przez cały czas wyciąga mi ramię na zewnątrz przez to, że jest oparty o przedramię. W związku z tym po ugięciu ramienia przez cały czas mój biceps, mimo że w dalszym ciągu wykonuje inną funkcję, jest zmuszony jednocześnie do stabilizacji przedramienia i do utrzymania zgięcia w łokciu. Trzeci temat. Poza bicepsem mamy jeszcze inne zginacze ramion. Jest to mięsień ramienny oraz ramienno-promieniowy. Mięsień ramienny jest schowany pod bicepsem, jest mięśniem jednostawowym, tylko zgina łokieć. I jeżeli jest odpowiednio wypracowany, to wypycha nam biceps ku górze i dzięki temu ramię optycznie też jest trochę większe. Mocniej pracuje w momencie, kiedy zginamy ramię nachwytem. Przez to, że biceps przyczepia się do kości promieniowej i w momencie, kiedy ustawiam ramię do nachwytu, kość promieniowa uciska mi ten główny przyczep bicepsa pomiędzy właśnie kością promieniową a kością łokciową. I przez to generowanie mocy z bicepsa jest, powiedzmy sobie, upośledzone. Drugi mięsień to mięsień ramienno-promieniowy, który przyczepia się również do kości ramiennej i właśnie promieniowej. I w zależności od tego, czy ram-, przedramię jest ustawione w pronacji, czy w supinacji, pomaga nawracać lub odwracać przedramię. Znaczy to mniej więcej tyle, że jego najmocniejsza pozycja, czyli to, kiedy jest najbardziej skrócony, jest w pozycji neutralnej, czyli w chwycie młotkowym. Nie wpływa on jakoś niesamowicie na rozmiar łapy, chociaż wiadomo, no jeżeli będzie większy, to może ją też optycznie trochę powiększyć. Natomiast na pewno bardzo ważne jest, żeby o nim pamiętać, gdyż lubi powodować różne dolegliwości bólowe, jeżeli jest za słaby z jakiegoś powodu. A żeby go wzmocnić w takim wypadku, wiemy, że wykonuje nawracanie i odwracanie, tudzież najmocniejszy jest w pozycji młotkowej, więc warto jest inkorporować do treningu ćwiczenia, które będą wymagały zgięcia ramienia właśnie w chwycie młotkowym lub przy zgięciu ramienia jednocześnie będą wymuszały Nawracanie lub odwracanie go do konkretnej pozycji. Pół grubasy to by było na tyle. Bierzcie, idźcie i ćwiczcie z tego wszyscy. Mam nadzieję, że porosną wam wielkie łapska i że komukolwiek chociaż pomoże ten filmik. Także pamiętaj zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz, i kliknąć łapkę w górę, jeżeli się podobało i było pomocne. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!